Tutaj jest właśnie ta moja paleta na dwie dennice, na dwa ule. Tak to wygląda. Bardzo prosta siateczka. Kilka deseczek zbitych na kantówce. To po prostu przerobiona jest paleta. Na jakieś chyba silikaty była, czy na coś tam, dokładnie nie pamiętam. Tutaj właśnie przeprowadziłem łączenie dwóch słaboszczaków. No, słabych rodzin. Nie ma co ich trzymać. Teraz jest piękny pożytek właśnie akacjowy leją w ramki. Te połączone rodziny mają pozalewane górne korpusy na pełną ramkę dadant. Tutaj trochę więcej wyszło, bo jeszcze miałem kilka połówek, więc zostawiłem te połówki na górze samej. One pewnie ściągną ten miód z góry do tego korpusu. Z dwóch słabych rodzin nic nie będzie. Z jednej silnej jeszcze może coś przyniosło.